Dzień dobry wszystkim, siemanko, witajcie bardzo serdecznie, hejka sklejka, zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że dobijemy do 100 łapeczek, a w dzisiejszym odcinku tryb Impoppable. Najtrudniejszy tryb, mam nadzieję, że sobie poradzimy, więc jeżeli to jest najtrudniejszy tryb, to oczywiście dajemy pana żółwika. Będziemy sobie też zbierali farmy. Mi tu się uda, słuchajcie, te farmy wrzucić, chyba tak. Mamy jednego bananowca. Dobra, od razu ulepszenie i śmigamy. Słuchajcie, dzięki wam bardzo serdecznie za te lajeczki, te łapki w górę pod tym filmem. Zostawiliście ponad 100, dzięki wam. Ukłony dla was. No i oczywiście jak co odcinek czytam wasze komentarze. A, jeszcze jedna ważna kwestia. Wow, patrzcie, co tu się dzieje. Aż dostawimy dwa żółwiki, tak zrobimy. Jeszcze jedna ważna kwestia. Dzisiaj gramy helikopterami, mam do nich zrobione fajne, fajne ulepszenia. Dobra, zróbmy tak. Dobrze, tylko że jeszcze nie jestem w stanie tym helikopterem tutaj podziałać, ponieważ no, żółwiki na razie sobie dają radę. Ja chciałbym jeszcze tą wioskę tutaj w razie czego wrzucić. I teraz mogę jakiś tutaj helikopter zastosować. Tylko gdzie ten helikopter jest? Tutaj. 1700 to ulepszenie. Chyba że pójdziemy w tutaj, moi drodzy. Więcej, żebyśmy balonów dostawali. Mam jakieś darmowe małpki? Mam. Mam też tak shooter. Myślę, że damy sobie tu też ninja i niech ona sobie tam działa. My będziemy przez chwilę, no, wspomagali się. A za chwilkę wrzucę tu ten helikopter. Jak widzicie, na razie tych funduszy nie ma jakoś rewelacyjnej ilości. Damy tutaj na może strong, niech atakuje na początku. Okej. Okej, słuchajcie, bierzemy tutaj jeszcze to ulepszenie i powinniśmy teraz więcej funduszy dostawać. Dobra, jeden helikopter by się przydał na pewno. Sobie go damy tutaj. Okej, jest w pursucie i dzięki wiosce, słuchajcie, wiosce, którą mam na maksa do helikopterów, w trybie pursuit, czyli tym podążania, helikopter strzela szybciej, mocniej i tak dalej, więc niech będzie. Tym sposobem będziemy, słuchajcie, zdobywali te pieniądze, mam nadzieję. Dobra, tutaj 3000, no już jesteśmy w stabilnej sytuacji, chociaż mogą tutaj balony przejść, słuchajcie, ceramiczne. Która to jest 18 fala? No chyba jeszcze ceramików nie będzie, więc czym prędzej trzeba będzie w wioskę, słuchajcie, inwestować. Mam nadzieję, że się uda. 5000 zaraz nazbieramy i będzie dobrze. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz wypadałoby nasz helikopter.
Proszę bardzo, teraz to już jest mocarny. I na pewno może w stuna pójdziemy. O właśnie, no i powinno być rewelacyjnie teraz. Pozbieramy sobie na fabryki, żeby więcej tych pieniędzy dostawać. No i na razie jest stabilne. Krzysztof Pałuś napisał: Brod, nagrasz jeszcze Disney Infinity. Nie wiem, czy jest taka możliwość, ponieważ twórcy no porzucili już tę grę. Nie wiem, czy się da jeszcze w nią grać. Słyszałem, że nie bardzo. A kiedy następny odcinek i jak mieć streama? Buraczek, staram się odcinki z baloników nagrywać codziennie, więc dzisiaj jest kolejny odcinek. Natomiast co do streama, to jest streama kwestia złożona, tam... Ej, musiałbyś obejrzeć jakieś poradniki. Fram Emo, wszystkie twoje odcinki są super. Dzięki, dzięki bardzo serdecznie. Jesteś bardzo aktywny na dwóch kanałach moich. Na tym bajkowym kanale też. Dzięki ci wielkie za to. Patrzcie, mamy fajny helikopter. Możemy sobie dostawić w sumie kolejny. Mamy Pursuit. Nie idę, słuchajcie, w prawą stronę, ponieważ tu jest to przenoszenie tych budynków, a to jest takie średnie. Dwa helikoptery powinny na razie sobie poradzić, w razie czego robimy tak. I sytuacja na Impoppable na razie jest stabilna. Witaj Brod, dziękuję za łapkę. Dzięki Dominik Tabat, też dziękuję. Mister Miał, ej, jak zdobyć Master Mode, bo ja mam 130 rangi, tego nie mam. Mister Miał, jeżeli pamiętam, musisz mieć wszystkie medale w mapkach Beginner, czyli tych początkujących, i przynajmniej po jednym medalu na reszcie mapek. Brod, nagrywaj Soulshibo, wasze filmy były super. Łukasz Gapiński, wiesz co, no Soul jest teraz bardzo zajęty. Niestety, nie ma czasu, ale może się coś kiedyś uda. Kanaj, dlaczego banany dają... A w ogóle chyba za głośno jest ten, to ja przyciszę to, ok. Dlaczego banany dają 80, a nie 40? Kenaj, bo ja mam ten double, podwójne pieniądze jakby. Głupie małpy kontra balony, co to ma niby być? Latias, to jest gra, Tower Defense. Bardzo lubią ją niektórzy, niektórzy nie. To zależy. Dobra, niech będzie tutaj, leci ten helikopterek. Myślę, że możemy dostawić jeszcze jeden. Bez problemu. Mamy tyle na to funduszy. Niech sobie te cztery tam walczą. W sumie nawet samolot bym tutaj dostawił. Pokusił się o to, żeby jeszcze samolot tutaj dostawić. Takie na koło go damy. No, proszę bardzo. No i powinno być stabilnie. Niech ten samolot tutaj... A, nie ścieżkę, tylko ja bym chciał... Aha, on tu nie ma oznaczenia.
Nie no, powinien mieć. Nie ma? A to tylko małpka ma. No dobra, jest wszystko stabilnie na razie. Super Brot, postaw w następnym odcinku dary i ulepsz naprawią stronę, ok? Stasio, dary chodzi ci o te małpki, zaraz ci tu pokażę. O darty, to, tak? Dart Monkey? Bo nie wiem, Stasio, o co chodzi. Nagrasz Bloons TD Battles. Mieszko, zobaczymy. Mieszko się Mieszko. Hej. Cześć Grzegorz Wisz. Mam na imię Daniel i mam telefon. O, cześć Daniel. Daniel, to właśnie jak macie konto mamy, czy taty, czy siostry, czy brata, to podpisujcie swoim imieniem, żebym wiedział. Na przykład Daniel teraz korzysta z konta chyba swojej mamy, bo jest tu Anna Kozera, także Daniel, pozdrawiam. I napisał właśnie w komentarzu, że to Daniel, więc już wiem. Bro, czemu tak długo nie nagrywałeś? Marcel, już wspominałem o tym, byłem chory, wiesz, źle się czułem i chciałem troszkę odpocząć od nagrywania. Jesteś najlepszy, łapka w górę. Dzięki, Aguśka. Konrad, Konrad, dzięki Konrad. Widzisz, Konrad, jak będziesz teraz pisał komentarz, to podpisuj się Konrad, żebym wiedział, jak masz na imię. Michał Dylarewski, jak zawsze, zawsze świetny odcineczek, łapka w górę. Nagrasz Plants vs Zombie Heroes? Dzięki za łapkę. Właśnie, w Heroesy powinniśmy sobie zagrać, nie? Byłoby mega. Na razie kontynuuję Plants vs Zombie Garden Warfare. Chciałbym tam na maksa zrobić te postacie, może mi się uda. Brody, jak ci się dodaje życie na każdą rundę, to mam taki dodatek wykupiony i dzięki fabryce bananków, czy dzięki tej banankom, słuchajcie, Banana Farm, jak zbieram te banany, to dostaję też życia, tylko że to na Impoppable nie działa, jak widzicie. Bo tu jest zawsze jeden. Dobra, słuchajcie, nie będziemy ryzykować, tylko kolejną naszą eskadrę helikopterów dodajemy. Powinno być na razie spoko. Rod, jak ci się dodaje, jak ci się... A, to już Lugia wyjaśniłem, to już wyjaśniłem. Rod, dziś na trybie hard miałem 12 złotych piramid. W sensie chodzi o te bogów słońca, tak? Adi King, dziękuję. Clash Royale zobaczymy, na Brot Plus raczej będzie. Kiedyś fajnie nagrywałeś, teraz to się nie to samo co kiedyś. Zresztą widać po łapkach w górę. Kiedyś miałeś po... No a teraz kiedyś się ciebie oglądało, które miały bardzo dobrą...
A i pro PvP, wiesz co, no kiedyś było popularne Angry Birds Epic i inne gry z tej serii, teraz już nie są. Niestety, wszystko mija, wiesz? Kamerkę mogę troszkę powiększyć, ale nie więcej. Po prostu wszystko, minęły już popularność gier Angry Birds Epic, naprawdę, bo ja nagrywałem ich dużo i no po prostu ludzie się już znudzili tymi grami, bo ileż można, prawda? Tam jak przejdzie się fabułę, to już za bardzo robić co nie ma, jest takie monotonia, jedno i to samo. Krzysiu, Krzysiu, Brod, nagraj Minecraft Pocket Edition, nagrasz Pocket Edition. Mogę zacząć ten tryb, czemu nie? Cześć Mati Bąbelek. Bart, nie wiem czy będą Bad Pages, zobaczymy. Słuchajcie, chyba jeszcze jeden samolot sobie dostawimy, wiecie? Też niech koło lata. Powinno być dobrze. Mamy 5 helikopterów i 2 samoloty. I 68 runda. No nie jest źle, ale zastosowałbym jeszcze snajpera, żeby on stopował te sterowce. Byłoby wtedy mega świetnie. W Terrarię raczej nie będę grał, Marcel. Dzisiaj jak wrzuciłeś ten film na YouTube, wyszedł Minecraft Story Mode. A właśnie, trzeba Minecraft Story Mode nagrać. Nagraj Roblox i Cat Goes Fishing. Roblox to raczej na Brot Plus. Cat Go Fishing to... Słuchajcie, już ta gra jest tak obryta, że nie ma co. Cześć Gabryś, pozdrawiam Max Ted Pokemonek. Artlu, dziękuję za subskrypcję, Artlu. Graj więcej w małpki. Postaram się, żeby były codziennie, Katarzyno. To moje konto, ja naprawdę nazywam się Justyna. A, to From Emo, jesteś dziewczyną. Jejku, nie wiedziałem. Ja myślałem, że to jest mężczyzna. Pozdrawiam, Justyna. Cieszę się, że lubisz pisać komentarze. Bardzo mi jest miło. Właśnie widzę, jesteś chyba najaktywniejszą obecnie widzką na moim kanale. Bardzo się cieszę. Dzięki w szczególności za komentarze nad kanałem dla zabawkowym, kanałem też bajkowym. To bardzo się staramy tam ten kanał rozwijać i ty tam bardzo komentujesz. Dzięki ci wielkie, pozdrawiam. Bartek, Clash of Clans zobaczymy. Brod, jesteś fajna, napisała Daria. Dziękuję, Dario, pozdrawiam. Pozdrawiam również Radek Rip. Pozdrawiam serdecznie. Marcel, dziękuję za zaproszenie. Oksik, siemanko, dzięki za łapkę, Justyna. Justyno, jak będziesz pisała, to się podpisuj, Justyna, bo wtedy będę wiedział, bo czasami mam Słabą pamięć do imion. No ale co zrobić? Dobra, 78 runda, patrzcie jak lightowo, pogadaliśmy sobie. Cieszę się, że mogłem przeczytać wasze komentarze w tym odcinku. Jeszcze się oczywiście nie skończył, ale no już powoli do przodu i będziemy mieli drugą mapę na maksa. To jest bardzo dobry rezultat i to jeszcze w trybie Mastery Mode, więc super. W trybie Mastery Mode. Mastery. Sorry, bo mode to po angielsku tryb, to dwa razy powiedziałem tryb, tryb, nie? Czyli w trybie masterowym. Mistrzowskim, czy jakoś tak, nie wiem jak to nazwać. No powiem wam, że dobrze, te helikopterki są bardzo, bardzo mocne. Niesamowite. Chociaż obstawiam, dobra, wiecie co, ja tu zrobię jeszcze coś takiego i na sterowce, bo obstawiam, że tu mogą może być ta fala, gdzie leci 50 niebieskich sterowców i to może nas bardzo zaboleć. Dobra, dostawmy sobie jeszcze helikopter. Widzicie, co tu się dzieje? Wow, słuchajcie, no to ładnie. Bym dostawił jeszcze jeden. Teraz to już nas chyba nie pokonają. Mogę w razie czego dać to ulepszenie na wioski. Czy na wieżę. O, patrzcie ile czerwonych. Jak fajnie tańczą te helikoptery. Do muzyki. Pum, pum, pum. Wow, z tym trybem patrzcie, co one robią. Ohoho. Wygraliśmy, słuchajcie, jest Impoppable. 8 tokenów, patrzcie, mamy mapę już na maksa kolejną. To już druga. A nie trzecia, przepraszam, co ja mówię, to już trzecia mapa. Będziemy mieli kolejną na Beginners, Sprint Track. Zobaczmy, słuchajcie, jak tam z naszymi zakupami. O, proszę, coś dostaliśmy, $100. Jak z zakupami, bo tu musimy, słuchajcie, o, właśnie. Za 750 kolejne. Tego za 1000 nie kupuję, bo chciałbym mieć jeszcze pieniążki na małpki dodatkowe. Dzięki Wam za uwagę, cieszę się, że byliście tu ze mną. No i do zobaczenia, trzymajcie się.
Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.